Dzięki niej fani mody i motoryzacji w końcu mieli wspólny temat do rozmowy.
Devon Aoki.
Hi, my name is Devon Aoki.
Devon Aoki, dziewczyna, która złamała wszelkie zasady mody i stała się wzorem, który kopiują inni. Wiele osób z branży na samym początku myślało, że nie przetrwa nawet jednego sezonu. Przez swój nietypowy wygląd i wzrost. Miała zaledwie chyba 1,60 m, ale teraz musimy przyznać, że dokładnie dlatego stała się tak rozpoznawalna. Została odkryta w 95 roku na koncercie zespołu punkowego. Miała 13 lat. Devon ma japońsko-niemiecko-angielskie pochodzenie, stąd też jej nietypowy wygląd. Była związana z subkulturami młodzieżowymi, a sama modelka Kate Moss przedstawiła ją agencji Storm Model Management. Była dokładnie tym, czego moda poszukiwała pod koniec lat 90. po erze grunge'u i heroin chic. W ciągu kilku miesięcy od pierwszej sesji dla Interview Magazine Aoki zaczęła chodzić na wybiegach dla największych domów mody, takich jak Balenciaga, Marc Jacobs, Comme des Garçons, bez budowania wcześniejszego portfolio. Mając zaledwie 16 lat, zamykała pokaz Chanel. I to nie byle jaki. Haute Couture, jesień, zima, 99 rok. Wystąpiła w roli panny młodej i była muzą samego Karla Lagerfelda. I to ożywienie stylu Y2K, które rozpoczęło się jakoś w 2020 roku, jest tak naprawdę odtworzeniem konkretnej interpretacji tego stylu przez Devon Aoki. W 2003 roku odegrała postać Suki w filmie Szybcy i Wściekli 2, więc z kolorowych magazynów i pokazów na zawsze została zapamiętana w swojej ikonicznej roli. I otworzyła też wiele nowych możliwości dla świata mody. Nawet ja wiem, o co chodzi, a nigdy nie oglądałam tego filmu. Najważniejsze info z całego filmu: była tak wyraźnie sobą, że to branża mody musiała się zmienić, by pasować do niej. Z modą jest o tyle ciekawie, że bardzo nie lubi dostosowywać się do kogokolwiek. Dajcie znać, czy o tym wiedzieliście, i widzimy się w jutrzejszej ciekawostce.